Weto Nawrockiego ominięte przez Donalda Tuska.
Wiatraki. Ja mam dobrą wiadomość dla Polek i Polaków i złą wiadomość dla pana prezydenta. My i tak będziemy zwiększali i to radykalnie moc z wiatraków na lądzie. Nie dlatego, że jesteśmy fanami wiatraków, tylko to jest w tej chwili najtańsze i najszybsze w realizacji źródło prądu.
Pan premier teraz chce cały zakres spraw omówić, bo chyba odchodzimy, panie premierze, od tematu.
Skoro
Możemy porozmawiać o wiatrakach i o innych rzeczach, natomiast to wszystko składało się do jakiejś całości. Mam wrażenie, że odchodzimy od tematu.
Tak. Więc okej, to ja już...
Możemy porozmawiać o wiatrakach, jak pan premier chce, ale nie po to was zaprosiłem.
To ja już... Okej, ale to kończę. Rzeczywiście mam tylko tę informację, panie prezydencie, że te wiatraki będą powstawały i znaleźliśmy już sposoby, aby mocą rozporządzenia zintensyfikować tutaj nasze działania, także weto będzie tutaj może mało skuteczne. Być może pan prezydent będzie z tego niezadowolony, ale ja będę usatysfakcjonowany.